Jako pierwszy chodzi, wiecie, po imprezach, jest piękny, pełen dynamiki, werwy, a na zabawach bywa tylko bez przerwy. Teraz powinna pójść muzyka.
O nie tak, panowie, nie tak!
Następnym studentem jest student sportowiec, ze swoją tężyzną i medalami wywalczył miejsce tutaj między nami. Myślę, że dajmy, przecież powiedziałem, że jest ich wśród mało nas. No, to może starczy. Są też również tacy studenci, którzy studiują wiele lat. No nie, znam to. Mam taką rymowankę na ich temat. Są między nami również wieczni studenci, których historia każdego nęci. Studiują oni lat wielu, lecz nie bierz z nich przykładu, przyjacielu.
W życiu mi nie wyszło, gdzie pragnę wielki sen. Na dno tamtej mej doliny, gdzie sprzed dni dalekiej, tamten czas był tylko cień. To był obłok ten różowy, odnikł i tam zaświeć. Wszystko w białej tej dolinie, gdzie sprzed dni.
Teraz wspomnimy o jeszcze jednym studencie, znaczy no nie jednym. Student teologii w Olsztynie mieszka, czarną ma szatę ten nasz koleżka. Modli się pilnie przez całe ranki. Gdy powraca do pokoju, siada do szklanki.
Co ja robię tu? 12 ciężkich szczerowym szkołą, moją ochotę Kolejny piękny marmurowy pomnik koło domu stoi. Już
A teraz przed wami, słuchajcie, to studentka przed wami. Ich najwięcej między nami. Każda jędrna, zgrabna, inna może sucha. Lecz każda ma jeden cel, męża szuka. Dlatego brać studentka, będąc jeszcze niegotowa, gdzie może, to się chowa.
I powiem, co się pozbyć, jak się pozbyć ciebie sam. I dowiesz się
Zima.
bo czułeś coś nowy.